Dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym filmiku z serii horoskopy. I tym razem chciałabym omówić horoskop dla koziorożców na kwiecień roku 2019. Horoskopy staram się omawiać konkretnie, rzeczowo, zdarzeniowo, uwzględniając każdą sferę życia, czyli sprawy uczuciowe, finansowo-zawodowe, jak i też te zdrowotne. Zatem jeżeli lubisz konkrety, lubicie konkrety, to być może ten horoskop Wam się spodoba. Staram się tutaj w horoskopach pokazywać Wam możliwe zdarzenia i pamiętajcie też o tym, że zawsze macie na nie wpływ. Dzięki informacjom i wcześniejszym możliwym wglądem właśnie w te zdarzenia macie czas na reakcję, na reagowanie, czy też podjęcie działań i potwierdzenie Waszych dobrych planów, bądź trzeba coś skorygować. Horoskop jest ogólny, zatem niestety nie będzie ze wszystkimi tutaj rezonował. Jeżeli z Wami rezonuje, cieszę się bardzo, jeśli nie, być może nie nasz czas, nie nasz moment wspólny, który tutaj realizujemy. I cóż jeszcze, dla tych, którzy mnie nie znają, którzy być może trafili pierwszy raz na mój kanał, jak widzicie po nazwie kanału, jestem tarocistką Agiatis, mam na imię Magdalena, pracuję z kartami tarota, numerologia, karty anielskie, rytuały. Na dole macie w opisie filmu social media, gdzie możecie mnie znaleźć, również jest tam moja strona internetowa, gdzie tam też parę ciekawych rzeczy możecie znaleźć, a w zakładce blog, gdy w niego klikniecie, przeniesie Was do blogu, tam gdzie macie również informacje tarotowe i okołotarotowe. A na kanale również, moi drodzy, nauka tarota także, a również numerologia i opisy różnych wibracji i też włączam, czy też dołączam i staram się sukcesywnie Wam pokazywać dopasowanych numerologicznie, czyli wibracja na przykład jedynka, dwójka, do piątki chyba już nagrałam, z resztą wibracji. Zatem jeżeli chcecie zobaczyć, kto do Was pasuje, to zapraszam. A również horoskopy, ale serii Pick a Card. Pick a Card to jest seria Wybierz kartę i sprawdź. I to jest możliwość aktywnego udziału w tych prognozach, czyli Wy wybieracie grupę kart, która jest Wam przedłożona i w ten oto sposób macie wróżbę, którą możecie potraktować jako formę zabawy, rzecz jasna, możliwe jak najbardziej, ale również dostajecie odpowiedź możliwą na pytania, kim będzie mi osoba przeznaczona, kiedy się pojawi ona na mojej drodze, również czy on, ona mnie kocha, czy mamy szansę na powrót i temu podobne. Staram się sukcesywnie dogrywać właśnie tą serię, cieszy się ona fajnym tutaj odzewem z Waszej strony, co mnie też bardzo, bardzo cieszy, a również seria Wasze pytania, moje odpowiedzi, dzięki której uzyskujecie odpowiedzi na swoje pytania drogą SMS. Jak to wygląda? Tutaj w proponowanych będą filmy. Długi wstęp mi wyszedł, chyba najdłuższy ze wszystkich horoskopów.
Zatem spieszę już włączyć tu podgląd na karty i już realizujemy horoskop dla koziorożca na kwiecień. Koziorożec na kwiecień. Koziorożec na kwiecień. Pokażcie karty. Koziorożec i kwiecień 2019. Koziorożec 2019. Koziorożec 2019. Koziorożec. Dobrze. Już patrzymy. Koziorożec. Pierwsza karta pokazuje, jaką energię wnosić jeszcze z marca. A tutaj jest karta kapłanki. Nie czytam odwróconych kart. Karta Talia to jest tarot snów. Dla tych, którzy gdzieś tam są zainteresowani. Drugi tydzień kwietnia dla koziorożca. Trzeci tydzień dla koziorożca i czwarty tydzień. I teraz tak, pierwsze jakby, to jest jakby sekwencja kart. Tak jakby była jakaś tajemnica, czy to przy rodzinie, czy też przy otoczeniu, która zostanie jakby odkryta, a jakieś niejasności, być może tajemnice, być może nawet sprawy jakieś zaległe rodzinne, które gdzieś tam były w zatajeniu, one nagle z jakiegoś powodu, karty pokazują, ujrzą światło dzienne, co nie do końca będzie takie przyjemne, bo tu się pokazuje jakaś taka trudność emocjonalna, ale gdzieś tam to się zaznaczyło i karty pokazują, że winniście jakby ode mnie to tutaj usłyszeć. Z wielu z Was przejdzie swoistą transformację. Zmiany, zmiany, jeszcze raz zmiany i one się zadzieją tak naprawdę do połowy kwietnia, bo Wy jesteście pokazani w transformacjach. I ta transformacja będzie dwojaka. Pierwsza, że Wy z pewnych rzeczy samodzielnie zrezygnujecie, coś zrozumiecie, przepracujecie, ale również będzie coś takiego, że gdzieś tam historie, okoliczności również z tego będą jakby decydowały i Wy finalnie podejmujecie działanie na zasadzie dobra, skoro tak musi być, to ja rezygnuję, skoro ja tak to odpuszczam i tak dalej, i tak dalej. Co do aspektu miłosnego, będzie się sporo działo dla panów spod znaku koziorożca. Pokazują się historie takie, że możecie dostać informację, że ktoś z przeszłości waszej, być może się rozstaliście całkiem niedawno i jest karta pokazana o jakichś zobowiązaniach wobec tej osoby. Może to być nawet, no niestety, ciąża. Ale również karty pokazują tutaj, że jeżeli będziecie bardzo aktywnie zmierzali z osobą, którą traktujecie lekko, czyli wiecie z góry, że gdzieś tam nie będzie to relacja długocelowa, ale jest osoba na tyle atrakcyjna, jest osoba na tyle interesująca, Was fascynuje, i gdzieś tam chcecie to kontynuować, ale gdzieś tam uczucia nie do końca są po drodze, to tu karty pokazują, zwróć uwagę na to, aby coś się nie przytrafiło. No zatem ostrożnie.
Dla osób, dla panów, którzy gdzieś tam funkcjonują w relacjach odnośnie z dużo starszą od siebie kobietą, karty pokazują tutaj, że ta kobieta może chcieć się od Was w jakiś tam sposób oddalać. Będzie zajmowała się innymi sprawami niż Wami, bo jest tutaj zajęcie, oddalenie się, bo ona tego potrzebuje i dajcie jej czas, nie naciskajcie, bo będziecie naciskać, to ją stracicie. I teraz tak, jeżeli chodzi o panie tutaj spod znaku koziorożca w aspekcie tutaj emocjonalności. I teraz tak, mam tu pokazane, że możecie wyczuwać jakąś energię romansową przy Waszych partnerach. To dla tych pań, które gdzieś tam są w związku. I karty pokazują tak, jakbym miała konkurentkę. Wyczuwam, że mam konkurentkę, ale karty Rycerza Monet mówi, że ta osoba nie jest jakby zagrożeniem i żebyście Wy jakby za bardzo gdzieś tam się w to nie wkręcały, czy też nakręcały, bo to też nie tędy droga. Dla pań, które gdzieś tam poszukują historii nowych związków, to niestety tutaj się to nie rysuje w kwietniu, raczej z początkiem maja, bo tutaj już coś się zaczyna dziać jakby dla Was nowego, nowa energia, ale jeszcze nie w kwietniu. Jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, karty tutaj pokazują, żebyście uważali na to, co podpisujecie, zwłaszcza jeżeli chodzi o kwestie zobowiązań wobec kursów, szkoleń i stażów, bo karty pokazują, że tutaj nie do końca będzie to gdzieś tam dla Was korzystne. Nawet gdy macie propozycję gdzieś tam zmierzania w jakieś szkolenia, kurs czy staż, to ono nie do końca jest dla Was właściwe, bo Wy i tak wcześniej rezygnujecie, jesteście niezadowoleni, nieusatysfakcjonowani. I jakby druga taka opcja mi się pokazuje z końcem kwietnia, z początkiem maja i wtedy jak najbardziej jest to działanie do realizacji. Tutaj początek kwietnia do pierwszych 2 tygodni, a tu sama końcówka z majem pokazuje się, jeżeli macie dwa terminy do wyboru, raczej ten późniejszy wybrać niż ten wcześniejszy. Mam też pokazane, że niektórzy z Was, którzy już są na stażach, może nie zostać Wam przedłużona gdzieś tam współpraca, także przygotujcie się. Również karty pokazują, że osoby, które mają jakieś egzaminy w tym czasie, zwłaszcza te, które gdzieś tam być może prawo jazdy, w każdym razie trzeba gdzieś albo dojechać, albo jest to z środkiem ruchu związane, to karty pokazują, że to będzie jak najbardziej pozytywny wynik, jeśli się odpowiednio do tego przygotujecie i plan, który gdzieś tam w głowie będziecie realizowali, on może się ziścić właśnie wynikiem pozytywnym. Osoby, które szukają nowej pracy, to karty pokazują raczej rozmowy niż samo otrzymanie w tym miesiącu, ale coś na rzeczy będzie raczej pod koniec właśnie tutaj kwietnia dla Was, drogie koziorożce. Kwestie zdrowia, stan emocjonalny. Mi się tutaj pokazuje kulejące. Sprawy kobiece również są tutaj, czy też hormony, bo to jakby jest jakby dwojako pokazana, na to też by trzeba było zwrócić uwagę, ale również osoby, które gdzieś tam będą chciały iść w aspekt upiększania, to pod koniec kwietnia jest to pokazane jako coś, co może być dla Was korzystnym czasem. Zatem tyle. Aha, i uważać na to, co podnosicie i jak podnosicie, bo może być tutaj jakiś dyskomfort, żeby Wam czasem dysk nie wypadł, czy coś takiego, bo taka tutaj jest historia, że trzeba później to wszystko, nazwijmy to, odkręcać, czy też naprawiać. Jaki jest ogólny zarys tegoż miesiąca dla koziorożców? Giermek buław. Giermek buław mu prosi o to, żeby zastanowić się nad pewnymi rzeczami, ale również nad daniem szansy sobie, danej sytuacji, ale również tutaj, żeby wyjść do ludzi również, bo karta Giermka Buław sama w sobie mówi o zaproszeniach różnego rodzaju, zatem dajcie też szansę tutaj w funkcjonowaniu, w życie towarzyskie, czy też sami sobie dawajcie szansę, ale również karta Giermka Buław mówi o tym, że jeszcze mamy sporo rzeczy do przepracowania, bo gdyby to był król buław albo jakakolwiek inna karta z królowej króli, to gdzieś tam pewne rzeczy są ogólne, a w giermkach, jak jesteśmy pokazani, to jeszcze coś musimy zrobić, bo gdzieś tam karty energetycznie nas pokazują, że nam czegoś brakuje i trzeba coś uzupełnić po prostu, żeby nie zatrzymać się w miejscu. No to zobaczmy, jak tutaj karta anielska się Wam pokazuje. Karta anielska dla koziorożców. Pokażcie na kwiecień, jakie macie przesłanie. Pokażcie karty. Koziorożec. I tu poddanie się. Ilekroć sprzeciwiasz się czemuś w Twoim życiu, owo coś uparcie w nim trwa. Poproś anioły o pomoc w pozbyciu się sprzeciwu, Twojego ego, wewnętrznych konfliktów, walki, schematów myślowych i rutyny, by Twoje życie wypełniło się prawdą i radością. Poddając się sprzeciwu swojego wyższego ja, zyskujesz całą energię, którą trwoniłaś, trwoniłeś do tej pory na sprzeciw. Otrzymujesz duchową nagrodę w postaci witalności, wewnętrznego spokoju, harmonii i przede wszystkim miłości. Daj się zatem ponieść nurtowi życia, odpręż się i dostrój do wibracji. Polegaj na swojej intuicji, wiedząc, że anioły zawsze będą Cię wspierać. I afirmacja dla Ciebie: poddaję się nurtowi życia. I tym pozytywnym akcentem, moi drodzy, zakończam horoskop. Mam nadzieję, że te zdarzenia pozwolą Wam kierunkować właściwie działania, decyzje i one gdzieś tam pozwolą na wcześniejszą reakcję, zwłaszcza dotyczących tych spraw trudnych. Zatem ja Wam bardzo mocno dziękuję za dzisiaj. Jeśli horoskop Wam się podobał, to zapraszam Was tutaj do subskrypcji, do dzwoneczka, wtedy nie omija Was żaden filmik, ale również jeżeli gdzieś tam uznacie, że filmik Wam się podobał i zasługuje na łapkę w górę, no to będzie mi niezmiernie miło. No to co? Wszystkiego dobrego, pozytywnych zdarzeń. Całuję, pa, pa.